Dzień dobry. Wezmę mikrofon, bo zapomniałam. Dzień dobry, dzień dobry wszystkim. Dzisiaj ostatni dzień roku kalendarzowego. Patrzę w niebo. No, powiedziałabym, szaro-czarne chmury nad nami, nad Sidalem, ale to nie szkodzi, dlatego że my tutaj jesteśmy razem w oazie i że to jest takie miejsce błogosławione, miejsce, w którym rzeczywiście Bóg przychodzi do nas wszystkich. I wczoraj bardzo żałuję, że nie mamy, nie mamy takich y, pomieszczeń, takich budynków, żebyśmy mogli wszyscy razem ten weekend, który tak naprawdę jest weekendem dla młodzieży, żebyśmy mogli wszyscy tu przebywać, wszyscy być, wszyscy pracować na rzecz tych młodych ludzi. Ale wczoraj Karol powiedział bardzo ładnie, naprawdę bardzo fajną konferencję na temat cudów. Bardzo, Karol, dziękuję. Naprawdę leciutko, fajnie. Klemens rano też świetne spotkanie poprowadził. Widziałam, że młodzież była bardzo zadowolona. I cieszy mnie to wszystko bardzo, że kończymy rok właśnie w takiej atmosferze i że zaczynać będziemy rok w atmosferze takiej otwartości na Boga i nadziei, która przychodzi do życia wszystkich ludzi. I tak w czasie weekendu sobie tutaj siedziałam i rozmawiałam z dziewczynami, że jeszcze chwilę temu dosłownie jakby robiliśmy rekolekcje dla tych, którzy kiedyś byli młodzieżą, czyli dla Zuzi, Zosi, Ewelinki, tak, dla Alana, że przy, absolutnie przypomina mi się ten czas, są te same problemy, o tak powiem, są te same przeszkody, które się pojawiają i patrząc dzisiaj właśnie na, na was wszystkich, wiem, że warto, jakby, że warto siać, dlatego że to ziarno rzeczywiście wydaje owoc, że to ziarno przynosi, słuchajcie, zmiany do życia ludzi. Widać ten wzrost, widać tę zmianę. I widzę, że warto inwestować w młodych ludzi, chociaż tak naprawdę jest to coś szalenie trudnego. Jest o tyle łatwiej, jest o tyle łatwiej, że rodzice młodzieży, ja bym powiedziała, chcą iść za Bogiem i jest to takie, takie uczucie poparcia, które, które oni dają. To całkiem inaczej się pracuje z takimi dziećmi, którzy mają chociaż coś tam, jaki, jakikolwiek, jakiś, jakąkolwiek podstawę taką życia chrześcijańskiego w domu. No i tak kończymy rok. Kończymy rok nową nadzieją. Kończymy rok budowaniem następnego pokolenia, wychodzeniem do następnego pokolenia. Już trochę wiemy, co jest ważne, już trochę wiemy, gdzie kłaść większy nacisk, już trochę wiemy, co jest, co jest szalenie istotne w tym wszystkim, żeby oni mogli rzeczywiście trafić na te trasy życia z Panem Bogiem. Ale wracając do nas dorosłych, czy ty masz myśl o tym, jak minął ci twój rok? I czy masz myśl, jakieś słowo, jakieś postanowienie na przyszły rok? <laughs> Czy ty masz jakieś słowo, jakąś myśl, żeby zacząć nowy rok? Czy wiesz, w jakim kierunku idziesz? I ja dzisiaj patrzę w niebo, patrzę na te naprawdę, <laughs> naprawdę fatalne chmury nad nami, tak? I się tylko uśmiecham, bo tak naprawdę to nic nie znaczy dla mnie, prócz tego, że, że po prostu je widzę. Znaczy to, co dla mnie jest ważne, to to, że ja chcę iść za Panem Bogiem, chcę podejmować pewne rzeczy, chcę funkcjonować z Panem Bogiem w taki sposób, by, by chcę tak funkcjonować, by nie schodzić z Jego dróg, by być. Karolcia pisze, że ma dużo i z tego roku, i z postanowień na przyszły rok, tak? A jakie macie postanowienia, tak? Jakie macie, mm, jakie macie myśli o tym, co chcielibyście, żeby się stało? Pamiętajcie, nic w waszym życiu się nie stanie, czego wy nie zrobicie. Nic w życiu człowieka się nie stanie, czego on nie zrobi. Ja chcę w kolejnych rejonach mojego życia E, zmieniać myślenie, zmieniać patrzenie, bo wiem, że kiedy ja zmienię myślenie, serce na pewno się zmieni. Nie oczekuję atmosfery, nie oczekuję błękitnego nieba nad sobą, ale oczekuję zmiany myślenia w sobie w wielu miejscach. Chcę brać tylko to, co Bóg daje. Chcę iść tylko drogami, na których Bóg mnie stawia. Chcę iść tylko tam, gdzie On idzie przede mną. Chcę. Chcę, bo wiem, że jeżeli będę mieć takie myśli, jeżeli dobrze je ukierunkuję w swoim życiu, to serce się zmieni, serce pójdzie za myślą, pragnienia pójdą za myślą, więc ja bardzo chcę pielęgnować to, co czytam, pielęgnować to, co oglądam, pielęgnować to, jakie mamy, mm, jakie mamy przemyślenia. Chcę to wszystko jakby, chcę na to wszystko patrzeć i chcę iść właśnie w takim kierunku. I wiecie, znacie mnie, że ja jestem w stanie zmieniać kierunki bardzo szybko, jeżeli tylko Bóg coś do mnie mówi, dlatego że trzymam się zawsze tej zasady i chcę jeszcze mocniej się jej trzymać, że idę tylko tam, gdzie idzie Bóg, że wiecie, to tak jak łódka płynie po jeziorze i trzeba gwałtowne takie ruchy robić, tak, żeby łapać wiatr w żagle, to ja chcę tak żyć, chcę robić gwałtowne ruchy i łapać wiatr w żagle właśnie po to, żeby iść za Bogiem, żeby, żeby rzeczywiście inwestować w tą, w tą relację z Nim. To, co na pewno wiem, że jest ważne na ten rok, to jest młodzież i są dzieci, że mam patrzeć na nich, że mam nieść tą atmosferę duchową do nich, że mam nieść dla nich dużo, dużo takich, takiego nieba. Pokazywać im, że to niebo jest, ponieważ tych impulsów ze świata oni mają tak dużo. Mają tak dużo tych impulsów ze świata. <laughs> Karolina, ha, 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 a co w tym śmiesznego? <laughs> mm. Tak. To jest, to jest, jeżeli my pójdziemy za Panem Bogiem, na pewno nie zbłądzimy, tak? Łapanie tego wiatru w żagle jest ważne i chcemy nauczyć tego młodych, chcemy nauczyć tego y, dzieci. I nawet jak dzisiaj patrzę właśnie na niektóre osoby we wspólnocie, wiem też, jakie błędy popełniłam, tak? Wiem, że już do następnego pokolenia, słuchajcie, to jest następne pokolenie, które my wychowujemy w Talicie, tak? Następne pokolenie ludzi młodych, tak? I ja po prostu już pomału wiem, jakie błędy popełniłam, wiem, jakich błędów nie popełniać, wiem, ja bym powiedziała, że już tak się bardzo nie przejmuję tymi ludźmi, którzy nie chcą iść. Po prostu jakby zostawiam, tak? Pozwalam im iść własnymi drogami, bo cały, przez cały ten weekend do młodzieży mówię, że Bóg jeńców nie bierze. Bóg niewolników nie bierze.
Więc y, bardzo dużo zależy od nas, rodziców, jaki będzie ten rok dla naszych dzieci, dla młodzieży naszej, bardzo dużo, tak? Y, Więc niech, niech takie myśli nam towarzyszą i dzisiaj, kiedy będziemy hucznie pewno świętować w taki czy w inny sposób nowy rok, niech to będzie taka linia graniczna, w której my jakby mamy konkretne postanowienia, mamy konkretne myśli i bardzo chcemy, bardzo chcemy być otwarci na to, żeby Bóg nas budował, bardzo chcemy być otwarci na to, żeby Bóg też budował nasze dzieci, żeby przychodził do życia dzieci, żeby do, do, dotykał serc naszych dzieci, dotykał serc naszej młodzieży. Bardzo, bardzo chcemy, bo no my już jesteśmy na tych drogach. Wiecie, jak to niektórzy się kulamy, niektórzy lepiej idziemy, niektórzy gorzej, tak? Ale w tym momencie musimy zrobić wszystko, by umożliwić takie drogi naszym dzieciom, żeby dać im taki, taki właśnie kierunek. Więc życzę Wam, by ten nowy rok, który otwiera się przed Wami wszystkimi, otwiera się przede mną, przed nami, tak? Był rokiem właśnie takiego życia w oazie, pełnej obfitości, pełnej zieleni, pełnej dobra, pełnej błogosławieństwa, że bardzo chcemy, by, by dużo działo się dla naszych dzieci, więc życzę, by dużo działo się dla waszych dzieci, by dużo działo się dla moich dzieci, by te zmiany przychodziły, by następne pokolenia mogły czerpać z tej studni życia, tak, w tej oazie, więc niech tak, niech tak będzie. Życzę Wam wielu podjętych wyzwań, łask, które nie padają na ziemię. Życzę, by ten nowy rok, który jutro rozpoczniemy wszyscy razem, był dobry dla nas wszystkich. Trzymajcie się i módlcie się za naszą młodzież, bo dzisiaj kolejny dzień i kolejne rzeczywistości. Trzymajcie się z Panem Bogiem.